Popatrzymy na nasz miód. Okej, źle. Okej. Co? To już?
Hmm? Zamknij nogą.
Już?
Nogą, nogą, nogą. Dobrze.
Czy on jest już zmarznięty?
Chyba tak. Co teraz? Otworzyć?
Tak.
Aha. Aha.
Ojej. Co to jest?
Zobacz. Coś tam jest można porobić. Tu. Tu na dole.
Och mój Boże.
O! Do buzi. Chyba jeszcze za mało jest zmarznięty.
Au! Nie za mocno. Nie za mocno.
O nie.
Dla mnie to są są, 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 są,
Ja do e,
Boli.
e.
No.
Wróca do butelki.
Serio? No. Ale sarkastycznie, sarkastycznie to powiedziałaś, czy jak?
Jak ty miałeś miód, ty, ty tak smakuje jak miód.
A jak zjadła pół łyżeczki cukru, a pół łyżeczki miodu, to co jest słodsze?
E.
I to cię...
Chyba ja pożygam się.
Jak był taki test na TikToku, że
Chyba mi nic nie dotykaj tymi łapami, tylko od razu umyć mydłem. Tu jeszcze!
wszystko, e, dawał łyżeczkę cukru i łyżeczkę miodu, to cukier miał chyba
Tu! Jeszcze masz tu.
Nie.
Spada.
miód czternaście.
Mi nic nie dotykaj, bo się wścieknę.
Z taką łyżeczką cukru to jest dwadzieścia parę kalorii, a
O, oczywiście się musiałam ufalfolić. Ufeflunić.
Wróca do butelki.
Ale mnie to boli. Boli mnie to.
E, e. Chyba ja mogę umyć ręce.
Mydłem do łazienki.
Worek zostań. Zostań.
Ale nie jest bardzo dobry, ale miód jest bardzo dobry, jak weź...
Wkładały do tej zmywarki?
A ty położysz to na butelce, mamo.
Nie, nie będę wkładać.
A co ty taka?
Bo już miodem się u...
A jeszcze muszę napisać do nich, kiedy idę. YouTube'owi robię.
O, o. Ale miód jest bardzo dobry. Okej. Chyba zostawimy do, do, dla pszczółki, ty.
No chyba będzie dobrze jak dla pszczółki.
Zostawimy to na pszczółki. Okej. Weźmiemy taki miód dla pszczółki. A gdzie są pszczółki, mamo?
Nie bój się, one przylecą.
A gdzie oni są?
Mieszkają w ulu. Chcesz winogronko?
Okej. Nie, nie lubię to.
A banana?
A, ja nie chcę banany teraz.
Idź ty.
Okej. Zostawimy to na mrówki.
No mrówki to na pewno przyjdą do tego miodu, jak tak zostawisz otwarty.
Ale zostawię taki... Um, ale zostawię takie mrówki na miodu, ty.
Mhm.
Okej. Zostawimy to na to, to na mrówki, bo już... Bo tak nie lubię taki do... do
No widzisz, po co żeś to robił?
Okej. Ja tak przepraszam na, na ja tak ja tak przepraszam na ciebie, jak nie zrobiłem taki y, smakowany miód. Papa.
Dobra, idź już.